Co, chyba nie żyjesz, no to kurwa jeb ostateczne uderzenie. Klaty, klaty, kolorowi na klaty. Bursztyny wyjebało w powietrze, no i co leżysz dziwko? Klaty, klaty, kolorowi na klaty. Wyjebało ją kurwa.
Siemka, dawno nie wrzucałem filmiku na YouTube'a, ale no nie miałem czasu. Kupiłem sobie nowy mikrofon, mam nadzieję, że to polepszy jakość moich filmów audio. Ok, a w tym odcinku przygotowałem dla Was specjalnie przez 3 tygodnie zbierałem śmiertelne zbroje plus 4. No i oczywiście ulepszacze do plus 7, bo do plus 9 jeszcze nie mam. Dlatego będzie ten filmik podzielony na dwa etapy. Od teraz w tym odcinku będzie od plus 4 do plus 7, a kolejny będzie plus 8, plus 9 już na żywo ulepszane. I wtedy będę komentował na bieżąco, jak mi zrobi i mi nie zrobi, nie? Zobaczymy, jaka będzie reakcja. A w tym odcinku no to przyspieszę tempo, muzyczka w tle i zobaczymy ze 100 sztuk plus 4, ile zrobimy nam plus 7. Dobra, także zobaczymy się pod koniec filmu.
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
Connect the dots straight to the start of intoxicating want. Lingering touch, these soft words whispered in the dark, set my heart on fire.
Dobra, siema, widzimy się przy samej końcówce z plus 6 do plus 7. Powiem wam tak, że mamy 50 śmiertelek plus 6 ze 100. Myślę, że to kurczę taki jest no średni wynik, ale mi tam pasuje, nie? No znowu ja miałem za dużo plus 9, to bym się męczył później z expieniem do 40 levela i żeby coś tam wybanować, nie? Także tak, z 50 sztuk zobaczymy, ile nam zrobi na plus 7.
Unknown Brain, Marvin Devine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what
Dobra, słuchajcie, postanowiłem, że będę nagrywał też na plus 7 na żywo, jak ulepszam. Bo ja pierdolę, to co się stało przed chwilą, normalnie z 22 sztuk zostało mi 8. To jest to nawet nie na połowie, nie? No to co na plus 7 się stało, to po prostu jakiś pogrom. Także lecimy teraz. No, widzę, że zaczyna się ciekawie. No. Jakby tutaj zostało tak z 12, to jeszcze byłbym zadowolony, bo 20 sztuk na plus 8, no to jeszcze byłoby co robić, no nie? Ja myślałem, że wiecie, ze 100 sztuk, no to kurczę, no zostanie mi, nie wiem, tak z 40 na plus 7 i że będę się męczył później, kurczę, z miksowaniem tego, jakieś kadeki wkładać czy coś, a tu <laughs> widzę, że tu nawet nie będzie co sprzedawać. <laughs> Nie no, dla mnie to dramat. To co tu się dzieje. Ale ogólnie widzę, że z jednej postaci i drugiej to jest takie same prawdopodobieństwo mniej więcej, że zostaje zawsze tyle samo sztuk z tylu samo, no nie? Chodzi mi, że na przykład z 10 tu ulepszam 5 i tu 5, o, takie coś, nie?
No tak jak tu zobaczymy ile. Tam było 8 z 22, tu było 23 sztuki. I patrzcie, tak samo jest 8, nie? To nie jest w ogóle żaden fotomontaż, nie? To jest wszystko normalnie. Czyli mamy razem 16 sztuk plus 7. Dobra, wracam z powrotem. Postanowiłem jednak, że i tak podzielę ten filmik na dwie części, także dorobiłem troszkę plus 7 i mamy aktualnie 23 śmiertelki plus 7, więc zapraszam do następnego filmiku. Myślę, że za jakieś 3 dni, czyli jak dzisiaj jest... Co dzisiaj jest za dzień? <laughs> Czekajcie, już jestem kurwa taki zabiegany, że nawet nie ogarniam. Dobra, dzisiaj środa, to umówmy się, że w sobotę o godzinie 12 wleci filmik, jak ulepszam te 23 śmiertelki plus 7 do plus 9, lub jeśli mi się uda, to może jeszcze dokupię lub dorobię i może będzie troszkę więcej. Także zapraszam do subskrypcji, lajkowania, no i komentowania, jeśli macie ochotę. Na razie.